Przypadek mojej klientki, poparzenie słoneczne, ponieważ mamy bardzo dużo teraz poparzeń słonecznych. W wywiadzie, jeżeli pytamy, zazwyczaj klient mówi, że nie chodzi bez czapki na słońce czy bez kapelusza, ale się okazuje, że wyjście do ogródka nie jest traktowane jako wyjście na plażę, więc często ta skóra głowy nie jest chroniona. Klientka oczywiście coś tam na chwileczkę, dziesięć piętnaście minut poszła do ogródka, co się potem wiązało z silnym pieczeniem przedziałka, tak? Więc już tutaj mamy poparzenie, ten przedziałek piekł i swędział około tygodnia, napięcie skalpu. No i mówi, cieszę się, bo pewnie Magda nie miała racji, włosy nie wypadają. To niestety tak nie jest. Włosy nie wypadają od razu po poparzeniu, tylko w okolicy około trzech miesięcy, tak? Dlatego tak narzekacie często we wrześniu, w październiku na wypadanie włosów, bo to są skutki lata, to nie jest tylko przesilenie, to są skutki lata, to się wszystko odbija, to co zostało nieuchronione przed słońcem, więc są możliwości, żeby to potem złagodzić, ale nie jesteśmy w stanie tego wypadania na ten moment zatrzymać.